Siemano, siemano, z tej strony Olgierdano. Chciałbym poruszyć dzisiaj temat kradzieży rzeczy Kononowicza, wynoszenia regularnie jego przedmiotów, jakichś pamiątkowych rzeczy, dokumentów, ubrań, które tam są, przez współpracownika centrali Adama Tomę, który uczestniczył jako wielki obrońca ekipy MCZ razem z Rafałem Kosno w sprawie dla reportera. I jak stwierdził, że to raczej Krzysiek wszystkich naokoło wykorzystuje, a nie oni Krzyśka. Jedną z osób, które kupowały te przedmioty od Adama Tomy, był Jacek Dryblas. Było to robione w tak bezczelny sposób, gdy Toma został zapytany o pamiątki po ojcu lub mamie Kononowicza, odpowiedział, że się popróbuje coś zdobyć. Wielu ludzi patrzy jak zwykle tak wąsko na całą sprawę. Oczywiście organista wynosi, kradnie rzeczy. No tak, to jest niepodważalnym faktem, ponieważ zostało to udowodnione. Są osoby, które to potwierdzają, łącznie z Rafałem Kosno, który sam wrzucał tam jakieś fragmenty rozmów. Od momentu publikacji tych informacji, że Toma wynosi z domu Kononowicza różne przedmioty, minęło bardzo dużo czasu. Ale o tym powiem za chwilę. Najpierw skupię się na tym, kto w ogóle pozwolił na to, żeby Toma grzebał w rzeczach Kononowicza, wynosił te przedmioty. Po pierwsze, żeby w tym bałaganie coś znaleźć, to <laughs> trzeba się trochę naszukać, mieć trochę czasu. Po drugie, trzeba to wynieść z domu. Oczywiście na oczach Kononowicza tego nie robią, więc pytanie, kto wpuszcza złodzieja do domu? Fakty są takie, że dorobiony klucz do posesji ma członek ekipy MCZ, zatrudniony do nagrywania materiałów. Teraz pytanie, w jaki sposób, skoro opiekunowie tak doglądają wszystkiego, sprawdzają, kto przychodzi na posesję, wielokrotnie dzwoniliby zbuntować Kononowicza lub wręcz nawet powiedzieć, by nie wpuszczał pewnych osób, jak to było w przypadku moim, w przypadku Pawła Sknyszyna, Fiodora, wiele takich sytuacji, gdzie widząc nas na kamerach od razu była reakcja w postaci wydzwonienia czy to niemieckiego, czy Arona z Geremkiem, którzy w popłochu wracali z melanżu gdzieś tam na osiedlu, by interweniować, by zapobiec temu, żeby na przykład Kononowicz dowiedział się jakichś niewygodnych faktów na temat tak zwanej pomocy, którą stosują od wielu lat. I teraz to, o czym wspominałem wcześniej. Informacja o tym, że Adam Toma wynosi, sprzedaje rzeczy Kononowicza, wyszła mniej więcej 3 lipca. Mówił o tym sam Rafałek na swoim kanale. Zrobił to oczywiście w ramach zemsty za to, co Toma zrobił na pogrzebie, krytykując zachowanie zielonego przegrywa na pogrzebie.
Oczywiście mówiącemu o pomocy Rafałkowi wcale to nie przeszkadzałoby później siedzieć obok na wersalce u Kononowicza, nagrywać filmy z Tomą i nie mówiąc o zaistniałej sytuacji Kononowiczowi. To samo oczywiście ekipa Mlecznego Człowieka, która monitoruje posesję Kononowicza, kto do niego dzwoni, kto wchodzi. Tylko i wyłącznie dla ochrony swojego interesu, by nie dowiedział się o pewnych sytuacjach, by nie przekazano mu pewnych informacji, pewnych dokumentów, dowodów na to, co się wokół niego dzieje. Było wiele, dziesiątki takich przykładów. Sam brałem w nich udział, gdy Kononowicz przy mnie odbierał telefony i był informowany, że rzekomo chce mu tam zaszkodzić, zrobić coś złego i żeby broń Boże ze mną nie rozmawiał. Na prędce były wymyślane historie i nawet przy mnie, przy Pawle z Knyszyna były te telefony, byle się nas pozbyć, byle Kononowicz nie dowiedział się prawdy. Wtedy było dzwonione. Jak widzimy na załączonych obrazkach, było już kilka filmów po tej informacji, która wypłynęła, że organista kradnie rzeczy z posesji, sprzedaje je. Oczywiście opiekun, który wszędzie zachwala to, że dba o Kononowicza, że dba o jego dobro, nie raczył poinformować go o tej sytuacji, a co więcej, nagrywane są filmy przez Jarosława Zalewskiego, czyli zatrudnionego człowieka przez właściciela kanału Mleczny Człowiek na umowie, by nagrywać filmy. Jest w towarzystwie organisty Adama Tomy, świetnie się bawi, na przykład powiększając grób, który został w niewyjaśnionych okolicznościach wykopany na posesji Kononowicza, czego oczywiście kamery w dziwny sposób nie zarejestrowały. Jest to kolejny dowód na to, że kamery są po to, żeby kontrolować konkurencję lub ludzi, którzy chcą przeszkodzić w tym interesie, jakim jest zarabianie na Kononowiczu. Jest to interes, zarabianie nawet kosztem zdrowia, jak to widzieliśmy w przeszłości, lub stanu psychicznego, lub dobra Kononowicza, czyli wynoszenia jego pamiątek, jak jakieś prawo jazdy, czy książeczka Solidarności pamiątkowa. Nie ma z tym problemu, wręcz się nawet pomaga takim osobom, bo są oczywiście przydatne, mogą później pójść do sprawy dla reportera, bo ktoś nie ma odwagi i opowiadać o pomocy, o wspaniałej postawie, o tym, że to Krzysiek wszystkich naokoło wykorzystuje, a nie wcale oni jego. Mimo wiedzy, że jest to złodziej, wpuszcza się go na posesję, nawet nagrywa się z nim filmy, które się wrzuca na kanał. Tak wygląda pomoc ekipy Mlecznego Człowieka. Oczywiście Rafała Kosno również, bo <laughs> bierze w tym czynny udział cały czas. Jedyny pozytyw w tym, że mam kolejne niepodważalne dowody do sądu na 6 września, na to, w jaki sposób pomaga się Kononowiczowi i w jaki sposób działa cała ekipa MCZ.